A, chyba już kumam zajawkę. O! Po cholerę by miały te ketchupy tu być, nie? Yy. Łańcucha nie widać, a z czego? Mhm, mhm. Mm. Tako, tako. Aha. Luzik. No to się na pewno przyda. Czegoś ciekawego. Mm. Coś tutaj się włącza. Hmm, ciekawe takie coś. Nawet to jest. No i, i, i. I chujnia. Eee. Jezu. Maria. Pudełko potrzebne. Z jakimś gównem? Co to się kurwa dzieje? Za mocno. Się zablokowało czy co? Op. To nie będzie łatwe. No, no, kurwa. O, udało się. Nie wiem, czy to tak powinno być. Się wchodzić. Tak się wchodzi. Ale tak weszło. To się otwiera zapewne. Hmm. Ech, kurwa, mi ta gra wkurwia. O! Udało się. Y, y, I co teraz? To się chyba otwiera. Hmm. Cholera go wie. What the fuck? What the fuck? Ciemnowato jakoś. Się zrobiło się. A, to jest po to, żeby tutaj te skrzynki tam mieć, nie? I to to leci z tej rury. Górne piętro.
Dobra, jedziesz, kurwa, jedziesz. No właśnie, jaja nie mam, jajka. I co będzie? Gdzie to szukać? Znaleźć? Eee, coś jest nie tak. Trzeba otworzyć zamek. No właśnie. Gdzie te jajo pierdolone? Wow. Bolało. Może być wszędzie i nigdzie.
Większość ludzi bez kwestionowania zmierza w kierunku, w którym każe im zmierzać społeczeństwo. Bezmyślne stado. Ale są też tacy, którzy potrafią myśleć za siebie. Tylko te uparcie logiczne umysły mogły przyłączyć się do kasty wywyższonych. Zakwestionowałem wszystkie swoje myśli, wszystko, co znałem i poczułem, że jestem przygotowany. Ale jaki z tego teraz pożytek w miejscu, które zaprzecza wszelkiej logice?
Hmm. Mm, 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 mm. Jezu, mi tak jakieś debugi wkurwiają w tej grze. Nie wiem, co ją boli. Coś musiałem przeoczyć po drodze. Na pewno. No nie ma innej opcji. Nie ma. Coś kurwa, coś musiałem przeoczyć. Tylko pytanie, gdzie to, gdzie to przeoczyłem, to coś. A, i chyba już widzę pytanie, znaczy znam odpowiedź. Le, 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 le. Kurwa. No. Widzicie? A, i tu jest to jeszcze.
Klucze pozostające w środowisku jeden.
<laughs> Jeden. Nie gadaj, że jeszcze są jakieś ksią- y, jajka w drodze. Bo się zdenerwuję się. No to od biedy można wziąć w sobie. Jak już mamy. To więc trzeba tam opójść. Le, le, le. Trzeba zejść na dół. Podejrzewam. No, coś takiego. Zrobić. I powtórzyć akcję. Jeszcze raz. Gdzie ten klucz kolejny, to ja nie wiem, nie mam pojęcia.